Hej, hej, witajcie w kolejnym odcinku Łowców Skarbów. Tym razem już nie sam, ale z kolegą Decha. Cześć.
Witam wszystkich.
Kolega jest z klanu C C. Dokładnie, jak to się nazywa?
E, to jest klan Cichociemni. E, ja tą bitwę grałem no trochę już temu i już nie jestem w tym klanie.
Aha, rozumiem. Znaczy, przeniosłeś się do innego, czy na razie jesteś bez klanu?
Tak, tak, przeniosłem się.
Mhm. A mając twoje staty, to sądzę, że nie było żadnego problemu, żeby dostać się, nie wiem, do lepszego klanu czy coś. A jak jakim teraz jesteś?
Teraz jestem w C T T, czyli Can't Touch This. To tam już było chyba kilka osób u ciebie z tego klanu.
Aha, tak, dokładnie. Taki już klan, który, że tak powiem, się kilkakrotnie u mnie pojawił, znaczy osoby z tego klanu, no, czyli mają dobrych graczy. E, dobrze, obiekt sto czterdzieści. Obiekt sto czterdzieści był wprowadzony dużo później niż pierwsza jakby protoplasta, czyli T sześćdziesiąt dwa A. E, I no, cieszy się dosyć dobrym uznaniem, jeśli chodzi o, o graczy. E, nie wiem, masz, masz T sześćdziesiąt dwa, masz porównanie, czy, czy tylko grasz sto czterdzieści?
Nie mam jeszcze T sześćdziesiąt dwa, tylko sto czterdzieści.
A będziesz ro-, robisz, tak?
Znaczy będę robił, aktualnie mam niezbyt dużo kasy i a granie bez golda to tak nie, niezbyt mi pasuje.
Mhm.
Znaczy nie, nie, nie też tylko, że na, na goldzie gram, ale no, dużo przyjemniej się gra.
Aha. Znaczy chodzi o T pięćdziesiąt cztery, żeby granie bez golda i, i, i no fakt faktem T pięćdziesiąt cztery jest bardzo drogim czołgiem w eksploatacji, bo wiadomo, że dwieście jeden penetracji, nie wiem, z którą lufą grałeś na T pięćdziesiąt cztery?
Tak, tak. E, Z tą celniejszą.
No to, no to tam, tam rzeczywiście trzeba się dosyć często jakby wspomagać goldem. No dobra, ale nieważne, nie o tym. Mm, wjechałeś sobie na górkę na, na tak zwanego hilla tutaj na Karelii. Mapa, mapa to oczywiście Karelia. Tryb standardowy, więc wjechałeś sobie. Co tam tak strzela obok ciebie? <laughs> Aha, okej. T dwadzieścia jeden strzelający do I S A siedem, no to powodzenia życzę. Mm. I teraz tak prawdę powiedziawszy masz fantastyczną strzelnicę jak na razie. Wszyscy, I S A siedem złoiłeś, że tak powiem. Teraz masz Carnarvona, który jest bokiem ustawiony. Wyjechał sobie bied-, bied-, biedaczysko na środek. No i teraz możesz go tutaj obijać bezkarnie.
No, na razie będzie trochę snajpy, ale później y, będzie dosyć ciekawa akcja. A ja to już nie będę tej spo-, spoilerował.
No dokładnie. Lepiej to zobaczyć, aniżeli, e, aniżeli mówić wcześniej. Powiedz mi tak, dużo masz już rozegranych bitew na tym, na tej sto czterdziestce?
No już mam no, ponad osiemset.
Mm, no to już całkiem zacnie. To już tam załoga jest konkretna i powiedz mi tak, mm, jakie moduły, jakie perki?
Masz założone?
Moduły oczywiście dosyłacz, wentylacja i stabilizator. No i perki tam klasycznie, u, u dowódcy żarówka, kamo, naprawa, no i tam perki jakieś gładka jazda, strzał, strzał z biodra, no nie, nie pamiętam tych wszystkich innych.
Mhm. No to już masz cztery, prawdopodobnie gdzieś pod czwarty perk na tym czołgu. No, albo zbliża się do czwartego, więc ten. E, powiem tak, ja akurat na tym, na tym czołgu mam założoną optykę zamiast stabilizatora. Na T sześćdziesiąt dwa mam opcję właśnie taką jak ty, czyli ze stabilizatorem. Tutaj mam założoną optykę, a tak żeby, żeby bardziej też świecić. No i też się powiem szczerze, że taki zestaw sprawdza. Oj, oj, biedaczysko, F V nic nie jest w stanie zrobić. Trochę, trochę celność zawodzi, nie? Jakaś tak...
No, trochę siadało w gąski, dwa, dwa strzały na gąski siadały.
Ale, na, ale nawet pociski lecą gdzieś takim dziwnie opadają, ze względu na to, że to są pociski... E, tutaj mamy dwieście sześćdziesiąt cztery e, penetracji, trzysta dwadzieścia, e, trzysta dwadzieścia uszkodzeń. Na Goldzie mamy trzysta trzydzieści penetracji. I tutaj mamy pociski e, podkalibrowe e, na standardzie. Te pociski są fantastyczne, e, bo naprawdę te pociski przebijają wszystko. Tak jest moje zdanie. Także granie nim na Goldzie to raczej, raczej rzadko się jest. Chyba że tak jak chyba w tym momencie tobie zostało już dziewięć standardowych, no to trochę się zaczyna szybko wystrzeliwywać.
No to znaczy teraz zmieniłem w ogóle konfigurację amunicji i mam tylko osiem goldowych pestek, bo stwierdziłem, że nie ma sensu właśnie zbyt dużo używać.
Mhm. Dokładnie, ponieważ ten czołg, czy ta amunicja i ta penetracja, którą mamy tutaj w, na standardowym pocisku, jest rewelacyjna, więc ja się bardzo często dziwię osobom, które grają nim na Goldzie, ponieważ naprawdę robi się niesamowitą robotę.
Bo
O, ładnie, jeszcze z podpałką. pięćdziesiąt B. Na razie się snajpisz, na razie robisz to, co ten czołg naprawdę potrafi, bo celność mamy zero trzydzieści pięć, ale on, on rzeczywiście jest celny, nie?
no trafię zazwyczaj, zazwyczaj to działa, no ale jak każde czasami jakieś kalafiory sadzi.
Mhm. Plusem tego dodatkowo jest to, że mm, tak samo jak T sześćdziesiąt dwa A, e, mamy tutaj dobrą celność w ruchu. Także to nie jest tak, że musimy tylko stać w miejscu i snajpić, tylko też w ruchu jadąc nie musimy w pełni skupiać, tylko jedziemy i strzelamy. Także naprawdę, naprawdę pod tym względem te radzieckie działa są rewelacyjne.
Obiekt sto czterdzieści, siedemset cztery zniszczył nam Tortoise'a, jest dziewięć do dziewięciu. Robi się trochę niefajnie, ale, ale im została taka w sumie grupka średnich graczy, więc co teraz? Co teraz stwierdziłeś, że będziesz kombinował?
No teraz właśnie no nie wiedziałem zbytnio co zrobić, więc stałem tutaj trochę bezradnie i czekałem na rozwój sytuacji.
Mhm.
No bo no wyjechać tam na prawą stronę pod te dwa obiekty I S A siedem, no to taki niezbyt dobry pomysł.
No dokładnie.
Od tyłu zajadę, no to jest pięćdziesiąt B i Foch, więc no nie ma zbytnio co zrobić. No i teraz padły wszystkie te siły na prawej flance, no i zostałem sam tak naprawdę na te trzy czołgi.
No, no. Ja prze, przepraszam, przepraszam, nie sam. E, sam samotny wilczek T dwadzieścia jeden jest tutaj z tobą.
No,
<laughs>
no to prawie sam. No to już przełączyłem na Golda, bo, bo I S siedem lubi odbijać. Bo tutaj już przypuszczałem, że przyjadą do mnie.
A ci powiem, że tutaj akurat jest chyba gorzej. Powiem szczerze, że pocisk kumulacyjny, bo o ile I S A siedem objedziesz sobie bez problemu i strzelasz go po gąskach i bez problemu wszystko wchodzi. Natomiast kumulacyjne potrafią właśnie odbijać dosyć dużo. No i, i teraz nie wiem, czy to czasem takie właśnie strzelanie z Golda jest najlepsze. Wow. Dwie siedemset cztery, czyli dwie B L-ki, plus do tego I S siedem, no to na, naprawdę siła jest.
No i jeszcze pięćdziesiąt B strzela tutaj we mnie. Zaraz dostanę drugą bułę jeszcze. Już będzie bardzo słabo.
Aha. Mhm.
No i tu tak naprawdę był kluczowy moment tej sytuacji, że strzelił ten obiekt siedemset cztery.
Ładnie.
Bo inaczej to już byłoby według mnie po mnie.
Mhm. Aż sobie oddalę. Zobaczę jak nie z twojej perspektywy, tylko z dalszej. O, i jeszcze z podpałką. I siód-, I siódmy strzela z Golda.
No tutaj uszkodzona wieża.
Ja ci powiem tak. Tutaj w obiekcie sto czterdzieści i tak, i tak się ta wieża nie blokuje tak często. T sześćdziesiąt dwa ma tą przypadłość, że dosyć często, często mu się właśnie blokuje wieża, wiesz, przy, jeżeli dostanie. Także tutaj akurat w sto czterdzieści to jest mniej się takie coś dzieje. Kurczę, ten I S siedem zamiast wyjechać normalnie i cię zniszczyć, to on, nie wiem, kombinuje.
No i tutaj tak naprawdę nie wiem, czemu nie weszło, bo miałem wrażenie, że weszło w, tą, w ten pancerz, ani, ani nie w gąski prosto, ani w, te, nie w ten warstwowy.
Czemu, czemu nie weszło? Ponieważ miałeś pocisk goldowy.
No ja wiem, tylko mówię, że nie, nie trafiłem ani w gąski, ani w ten pancerz warstwowy, więc...
Mhm. Mhm. Nie, wzięło, wzięło, gąski jednak pochłonęły pocisk goldowy, bo tu to jest pocisk kumulacyjny i on przy takich strzałach, jakby strzelał ze zwykłych, to weszłoby bez problemów.
Także, no tak to, <laughs> ho, Lucky Polish Moron, no tak.
No teraz is siedem się będzie tutaj denerwował trochę na czacie.
Aha. I, i rozum-, i,
Ja go może trochę tu prowokuję, ale...
wyzywanko, tak?
No dokładnie.
pięćdziesiąt B. pięćdziesiąt B wykończył. Ty jesteś tak naprawdę na strzał od pięćdziesiąt B, ale on od ciebie też, więc, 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 no teraz trzeba kombinować. No ale w sumie masz focha.
No teraz się przydał goldowy pocisk.
No, tutaj się udało, bo tak naprawdę... No i, i ten kąt, który, który był, że byłeś bardziej z górki, więc mogłeś go sobie spokojnie przebić. No, następny, następny taki wielbiciel Polaków, z tego co widzę. Widzę, że masz wyłączony ten, wyłącz-, włączony tak jakby, mm, jak to się nazywa? Mm, że cię akurat wszelkiego rodzaju wyzwiska biorą i wygwiazdkowuję. I dobrze, bo czasem, czasem to, co ludzie wypisują, to akurat jest... A i łatwo. Łatwo, miło, przyjemnie. pięćdziesiąt B mm, się trochę y, połakomił na to, żeby cię tutaj wy-, wykończyć, ale na jego, na jego niekorzyść. Zobaczcie. Coś wam pokażę. dziewięć tysięcy pięćset siedemdziesiąt siedem damage'u, sześć fragów i oznaka mistrzowska pierwszej klasy. To tylko mniej więcej świadczy o tym, jak dobry jest to czołg i jak dużo jest graczy, którzy wykorzystują w pełni jego możliwości i robią świetne wyniki, prawda? Powiem szczerze, że przy takiej ilości damage'u powinno się już rzeczywiście mm, bez problemu e, zrobić tego asa, asa pancernego, prawda?
No też jest y, ta kwestia, że tutaj nie świeciłem za bardzo i nie było tego y, expa za podświetlanie.
No, dokładnie. E, czyli duży kaliber, specjalista oraz czołgista snajper. Tak jak powiedziałem, dziewięć tysięcy pięćset siedemdziesiąt siedem damage to już jest naprawdę dużo jak na ten czołg, bo, bo zarówno strzały wchodzą za trzysta pięćdziesiąt i nawet odrobinę więcej, jak i za dwieście cztery, za dwieście pięćdziesiąt, nie? To jest największa, największa bolączka tego czołgu, ta rozbieżność tych strzałów, nie? Pocisk kosztuje ponad tysiąc, a potrafi ci strzelić za dwieście czterdzieści, tak jakby jak czołg, nie wiem, szóstotierowy, nie?
No na dziesiątym tierze bolą bardzo takie strzały po dwieście pięćdziesiąt właśnie.
Mm. Co z tego, że masz przeładowanie poniżej sześciu sekund, jak, jak właśnie tak klepiesz tylko przeciwników. E, rzeczywiście, wyspotowanych zero, e, zniszczonych sześciu, e, uszkodzonych jedenastu.
Przez, no niestety przez strzelanie z Golda całość, wystrzeliłeś czterdzieści trzy pociski, e, całość tej operacji kosztowała cię aż dziewięćdziesiąt pięć tysięcy za same pociski. Także no to niestety jest to dosyć kosztowne, e, granie na Goldzie, no ale jesteś jeszcze do przodu <laughs> tysiąc czterysta, więc, więc nie jest tak źle. No i zobaczcie, tysiąc osiemset sześćdziesiąt sześć expa tylko, tylko za taki niesamowity, za taki dobry wynik. Także no cóż, tylko, tylko pogratulować dobrego wyniku. Co ciekawiej, kolega ma jeszcze lepszy wynik, ale to niestety jest bitwa przegrana i tylko jeżeli widzowie będą chcieli, możemy te, też pokazać ten wynik i, i, i wtedy zobaczycie, jak rzeczywiście kolega dobrze opanował ten czołg. Jest, jeżeli mówię, jeżeli będzie, będą <clears throat> głosy za tym, żeby pokazać nam tą bitwę, to chętnie też my też ją byśmy pokazali, prawda?
No dokładnie.
Dobra, chcesz kogoś pozdrowić?
No to chyba mój klan C T T.
No dokładnie, pozdrawiamy kolegów z klanu C T T i mam nadzieję, że nie zapomną o mnie i jak będą mieli dobre bitwy, to będą, będziecie dalej pokazywać. Dobra, no to ja w takim razie nie przedłużam. Dzięki, do usłyszenia.
No na razie.